Hejka kochani, witam was w kolejnym vlogu z Rzymu. Właśnie jesteśmy po śniadaniu, kupiliśmy bilety, żeby wejść do Panteonu. E... No i sobie dalej zwiedzamy dzisiaj. Także zapraszam was do spędzenia tego dnia razem z nami. Mam nadzieję, że vlog wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Gorąco, nie, zimno, zimno.
Zimno jest. <laughs> Zostawcie łapkę w górę, suba i zapraszam do oglądania.
Zupa.
Zupa.
Pomidora.
Powiem wam, że dzisiaj jest jeden z zimniejszych dni, e, więc troszeczkę marzniemy. Wczoraj też było zimno, ale wczoraj był wiatr, a dzisiaj ogólnie jest tak troszeczkę zimno.
Aa, kanka bu arada şey gördün mü?
E, no ale dzisiaj też jest nasz ostatni dzień już tutaj, niestety jutro około trzynastej coś mamy lot. Także wykorzystujemy ten dzień i od rana już sobie chodzimy, zwiedzamy i właśnie teraz idziemy do muzeum, więc mimo wszystko będzie to fajny dzień. My w ogóle mamy tutaj cały czas dużo energii i, i jest to super.
Eğer onu para gönder adam kalan beş bin lirayı da ben senin şey yaptım.
Jest to najlepszy mój na pewno e, taki trip w życiu. W ogóle Kerem znalazł sposób w pokoju, znalazł coś i e, udało mi się naładować aparat, także cieszę się, że mogę nim nagrywać.
Ha iki bin pardon oradan iki bin iki bin oradan beş bin iki bin yedi bin iki yüz lira kanka.
E, bo wiadomo, ta jakość jest zdecydowanie o wiele lepsza niż w telefonie. Także mam jeszcze dwie kreski, mam nadzieję, że mi starczy na cały ten dzień.
Czekamy ponad dwie godziny, żeby wejść do muzeum. W kolejce. Po dwóch godzinach stania w kolejce zwiedzamy sobie Watykan Muzeum, a za dwie godziny mamy już bilety do Koloseum. Także dzisiaj typowo takie zabytki, zwiedzanie. Mam nadzieję, że mnie słychać. E, chwilę się tutaj nie odzywałam, ponieważ wydarzyła się nie za fajna sytuacja dla nas, e, dla naszego portfela, jak i dla naszych e, humorów. Chodzi tutaj o to, że dostaliśmy mandat. W skrócie wytłumaczę wam e, teraz, jak to wszystko się wydarzyło i ogólnie o co chodzi. Więc tak, wychodząc z Muzeum Watykan, e, mieli, musieliśmy szybko się dostać do Koloseum, ponieważ mieliśmy e, godzinę później rezerwację, mieliśmy bilety tutaj wstępu, więc nie chcieliśmy się spóźnić. W ogóle Kierama też boli lewa noga trochę, bo no wiadomo, my codziennie robimy naprawdę bardzo dużo kroków, ten wyjazd jest intensywny i nasze nogi po prostu e, już e, mega cierpią, jakby jest źle, serio jest źle. No więc znalazłam szybko autobus, który był około trzysta metrów do e, tego muzeum, żeby przejść się na ten przystanek i przejechać autobusem, to było czterdzieści minut około drogi do Koloseum. No i słuchajcie, przyszliśmy na przystanek, chwila, bo jedzie karetka. Przyszliśmy na przystanek, czekaliśmy na autobus i jak autobus przyjechał, słuchajcie, my zawsze płacimy za bilety, zawsze je kasujemy, bo my mamy zawsze bilety, e, które kupujemy w hotelu. I tak samo teraz też mieliśmy bilety, tylko po prostu ogólnie tutaj we Włoszech jest tak, zauważyliśmy, że nikt nie płaci za bilety. Normalnie ludzie wsiadają i nikt tutaj nie płaci e, za bilety, ale my mimo wszystko zawsze płaciliśmy. I słuchajcie, weszliśmy do tego autobusu i wszyscy ludzie, e, wszyscy ludzie od razu usiedli i my tak samo totalnie zapomnieliśmy skasować biletu e, i usiedliśmy tak samo. I słuchajcie, dosłownie dwie stacje minęły i wszedł facet, kanar, tak to się chyba mówi, żeby skasować nam bilety. I ja, słuchajcie, miałam te bilety, ale zapomniałam skasować. I w ogóle jak skasujecie ten bilet, to on dalej wygląda tak samo. Ja miałam trzy bilety. Trzy. Jeden był już skasowany, bo to był jakiś stary bilet i dwa nowe, które właśnie mieliśmy skasować, ale totalnie o tym zapomnieliśmy. No i dałam mu przez przypadek ten stary mój bilet i jeden ten nieskasowany. I on mi powiedział, okej, jeden bilet jest Skasowany, wziął mój paszport, powiedział, że nie ma problemu, a drugi bilet od razu, ten facet od początku był strasznie, strasznie niemiły e, i chciał cały czas Kerema paszport. Ja mu chciałam dać mój, że to ja nie skasowałam tego biletu, ale on nie chciał mnie w ogóle słuchać, chciał Kerema paszport, więc mu go dałam. No i od razu nam kazał wyjść z autobusu, był w ogóle bardzo niemiły, naprawdę nigdy w życiu nie spotkałam tak niemiłego człowieka. I ja, słuchajcie, ja rozumiem to, to bo to jest tak naprawdę nasza głupota, że my nie skasowaliśmy tych biletów, więc on ma totalnie prawo nam e, dać mm, mandat. To jest jakby totalnie normalne, bo to jest po prostu nasza głupota i ja to totalnie rozumiem. Tutaj bardziej mi chodzi o to, że był od początku bardzo niemiły, jakby zaczął do nas krzyczeć w ogóle, kazał nam wychodzić z autobusu i też chcieliśmy z nim porozmawiać, a Kerem do niego podszedł, żeby z nim porozmawiać. A on od razu zaczął krzyczeć, że wzywa policję, wzywa policję, żeby nie podchodził, żeby coś tam. I ja totalnie nie rozumiałam jego zachowania w tamtym momencie. Starałam się jakby być cały czas spokojna, mówię, że okej, Kerem, nie rozmawiaj z nim, widzisz, że on nie chce rozmawiać, jest jakiś... No naprawdę był bardzo niemiły, więc wolałam po prostu nawet się nie odzywać, już jak zaczął mówić, że wzywa policję i tak dalej. Także dał nam e, pięćdziesiąt euro mandatu za ten bilet i musimy teraz e, go zapłacić. Od razu mówię, że tutaj e, podkreślam, że to jest normalne, że on miał prawo dać nam mandat, jakby ja to totalnie rozumiem. Bardziej mi tutaj chodzi o to, żeby być człowiekiem, żeby normalnie rozmawiać ze sobą, bo naprawdę nigdy w życiu nie spotkałam tak niemiłego człowieka, <laughs> naprawdę. Przez to trochę nie mieliśmy humorów, ale idziemy teraz coś zjeść i mam nadzieję, staram się naprawić Keremowi humor, bo trochę jest zły, ale mam nadzieję, że <laughs> nie będzie to e, efektować całego dnia nam i że, że to jedzenie nam naprawi humor. Kieru, Kieruś, jesteś głodny?
Nie.
Tak? Chodź.
Co? Let's go.
Chodź. <laughs> Jesteśmy w restauracji, czekam na pizzkę, ale zamówiliśmy już takie jakby chipsy i naprawdę są mega dobre.
And I was thinking about the love and all the things we had. We are up, we are down. Find me, I will do the same for you, trust me. Now you love me is a power. Stay here twenty-four hours, baby. Think about me. And I, and I give you everything you wanted. I'm still, I'm still, still.
Wyszliśmy już z restauracji e, i zjedliśmy sobie, naprawdę była bardzo dobra pizza i zapłaciliśmy najmniej niż kiedykolwiek wcześniej w innych restauracjach, także fajnie, idziemy teraz pod Fontannę di Trevi i śmiejemy się z Keremem, że Fontana di Trevi to jest takie nasze, nasze checkpoint, checkpoint miejsce, bo Zawsze jak nie wiemy, gdzie iść albo co tam robić, to idziemy właśnie pod fontannę. E, więc teraz też idziemy pod fontannę, ponieważ chcemy kupić jakieś magnesy, jakieś pamiątki e, i jeszcze chcę wrzucić pieniążki do fontanny dla mojej mamy, dla mojego taty, żeby każdy sobie pomyślał życzenia.
With all your perfect body, and I'm still love. I'm still, I'm still, still love.
Zaszliśmy do Pompi po tiramisu.
But so less.
Kupiliśmy takie zwykłe, jakby truskawkowe, bo ja nie przepadam za tiramisu normalnym, za kawą ogólnie, także
It's coming for you.
no so much. No, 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 no for you.
Mm.
Przyszliśmy jeszcze kupić jakieś pamiątki na koniec tego dnia e, i szukamy magnesu na naszą lodówkę. Kupujemy też na prezenty dla naszych rodziców. Kieruś wybiera tutaj. Mamy na razie cztery. Też fajne.
This, this better.
Hmm.
Wow.
I will do the same for you, trust me. Now you love me is a power. Stay here twenty-four hours, baby. Think about me. And I, and I give you everything you wanted. I'm still, I'm still, still in love with all your perfect body.
Właśnie za darmo dostaliśmy taką całą deskę jedzenia, więc mega miło, tak na koniec już tego dnia. Pamiętajcie, kochani, kasujcie bilety. Wróciliśmy już właśnie do pokoju, także pokażę wam, co kupiliśmy jeszcze przed chwilą w sklepie. Zacznę może od tych znaczków, nie znaczków, tylko magnesów, które kupiliśmy przy fontannie di Trevi i dla nas, i na pamiątkę dla naszych rodziców. Kupiliśmy osiem magnesów i tak się prezentują. One się powtarzają, ale z tych, które się nie powtarzają, jeszcze mamy taki. I jeszcze był jeden. Myślałam, że jeszcze jeden kupiliśmy, ale nie wiem. Muszę zapytać Kierema, o co chodzi. E, no ale ogólnie bardzo ładne są magnesy, po euro każdy, więc zapłaciliśmy osiem euro. Dalej kupiliśmy w markecie, tutaj są takie biszkopty, coś takiego. Nie wiem, widziałam kiedyś chyba na YouTubie u kogoś, że podobno są dobre, a ja nigdy nie widziałam ich w sumie w Polsce, ani w Turcji, także je e, kupujemy, bierzemy sobie do Turcji. Dalej kupiliśmy dużo czekolad, zwykle e, one są takie z orzechami. Kupiliśmy pięć. Nie chcemy też e, brać jakoś mega dużo rzeczy, e, żeby Nie przekroczyć kilogramów w bagażu. Mam jeszcze jedną czekoladę, ona jest z pistacjami, z orzechami. I wzięłam też Kinder Country, bo w Turcji nie ma, a ja mega lubię, to jest w ogóle moje ulubione. Także wezmę ze sobą do Turcji. Kupiłam też jakieś żelki, jeszcze wzięłam przy kasie i na teraz do zjedzenia kupiliśmy ananas. Naprawdę to jest najlepszy ananas, jaki my w życiu jedliśmy, zarówno ja, jak i Kerem. Ogólnie tutaj owoce są mega dobre. Jedliśmy też winogrona takie przy fontannie di Trevi pan sprzedawał i naprawdę były przepyszne. Truskawki tak samo, ale ananas to naprawdę wygrywa, także codziennie mamy taką tradycję, że jak wracamy do hotelu, zachodzimy do tego sklepu obok nas i kupujemy ananas. Jest też fajnie, bo jest od razu pokrojony, także łatwo się go na pewno zje. I co, pada mi już bateria w aparacie, dlatego żegnam się z wami. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga, za te wszystkie vlogi z Rzymu. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzednich, to zapraszam. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Naprawdę to był jeden z najlepszych wyjazdów w moim życiu. Spełniłam też swoje największe, takie jedne z największych marzeń, bo bardzo mi się marzył właśnie Rzym, Włochy, także jestem mega zadowolona. I jestem mega szczęśliwa też, że mogłam zrobić taką niespodziankę Keremowi. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli spodobał wam się ten vlog, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie już z Turcji.